Ja lubię łapać i rzucać, łapać i rzucać.
Mnie do wody Jarek. Jarkowi się woda popierdoliła, że nie oknem.
<laughs>
Kurwa. Coś tam stanęło.
Ja rozfleszem?
Nie, ja środek patrzę.
Ja rozpotuję idę.
A mid wjechał jeden, dwóch.
Skakują. O kurwa. Jadą. Próbowałem.
No,
Może być main reszta.
Ja do CT.
Dwóch midem wjeżdża z paką.
Dwóch leży.
Walczymy.
Jeszcze jeden.
Reload mam.
Kamerę uciekł.
Kamerę uciekł.
Dawaj go.
Jednego macie tam.
A jeden tu jest.
Maina dobiega.
Dobiega main.
Nie wiem, czy on góry nie poszedł, wiesz?
Chyba, że on spierdolił mainem.
Jest tutaj. A, jest Góra.
Góra, góra.
Main.
Stój na szparę.
Jest pod mainem jeden.
Sam ci bramę.
Wjeżdża. A, wjeżdża.
Midem dużo. Flash main.
Leży.
Wróć mi może.
Aj! Ale dał mi od
Zasmokował, siedzi na środku.
A to.
Nie, za smokiem wiedziałem.
Nowy celownik?
A no muszę wrócić do starego, wczoraj zmieniłem w końcu.
Otwieraj skrzynię na CSGO Skins. Z kodem Maestro otrzymasz darmowe 2,50 oraz plus 10% do depozytu. Strona posiada codzienną darmową skrzynię, z której przy odrobinie szczęścia możesz trafić kosę. Na CSGO Skins co jakiś czas pojawiają się eventy, które zawierają różne tryby eventowe, gdzie możesz zdobyć epickie skiny. Dodatkowo funkcja Exchanger pozwoli Ci wymienić przedmioty na skiny, które Cię interesują. Strona posiada również tryb Case Battle, gdzie możesz toczyć bitwy z innymi graczami. Wejdź w link w opisie, użyj kodu Maestro i zdobądź swoje wymarzone skiny.
Nie palę tam.
I jedzie main jeden. Schował się.
Poda leży.
Chodź do mnie, Pevor jesteś, nie?
Ja jestem
Jesteś na B?
Pevor wychylisz, nie? Dobra.
Nie, jeden był raszował, ale zatrzymał się.
Pevor, chodź do mnie na środek.
Jeden wodę
Strzelam tu i Okej, dziękuję.
Wychyl Pevor od razu, dobra? Proszę, jak będziesz.
Nie widzę prawo.
Dwóch poda, ja odpuszczam. Retake gramy.
Odbijemy sobie, nie?
Ja wybiegam od razu.
Dobra.
Nie zajęli jeszcze, nie zajęli.
Doły z góry wychylam. A, doły z góry. A,
Jeszcze jeden.
Plato,
Ostatni.
Flashuję, wyjeżdżam.
Dawaj. Super.
Kurde.
Elegancko. Ty, Pago, pikuj tam proszę z cave'a, dobra? Wodę. Ja dam też sobie tam smoka i piknę sobie z mostu, ze środka. Al, kurde, jakiego respa miał ty.
Podejdź tu może, co? Nie.
Dwóch środek.
Ale przebił się.
I może być obok mnie. Był.
Pewor, ja smokuję tego mida.
Nie widzę mida.
Jest daleko. Patrzę z tobą.
Smokuję tego mida.
Dawaj, dawaj.
Jeszcze jeden.
Do wody może skakiwać tylko.
Wyszedł na...
Nie wiem, czy głowy nie dostał.
On chyba cię widział, Matełko, czy nie?
Tak. Widział, ale zapomniał chyba.
Widział, ale zapomniał.
Nie wiem, kurwa, co on zrobił, ty.
Co to jest za info? Widział, ale zapomniał.
Pago, daj wupa.
No bo on popatrzył się na mnie i pobiegł na wuty. No nie wiem, co on zrobił.
Pikuj, no. Nie palę. Trzymaj mi prawo.
No, patrzę.
Do lewej ty leży.
Wody nie widziałem.
Odpuszczam i do Saja.
Dobra. Wodę też nie widzę.
To jest flashem Saju, wiesz?
Ja mi dojechałem. Jeden przed A, przed B jest jeden. I paka.
Idę cię na górę.
Jeden raz jest.
Podchodzę sobie.
Leży.
Pikniesz go?
No, już się pogoniliście, ty.
Zbijam sobie to.
Zaraz się uginę.
Jak to można ugrać?
Leży jeden z wody.
Nie widać tam na wodzie nic, wiesz?
Paka!
Wody nie ma. Ja mam wodę całą.
Czysto tam Saju. Rozbijam to pewno sobie, wiesz?
Ja cofam.
Leży. Jeszcze jeden na B. Ostatni na B głęboko.
Dobrze, to już.
Aj!
Jakaś broń gdzieś?
Ładnie.
No w mainie i przed mainem full kałaszki.
Dwóch środek, nie jadę. Jeden leży.
Daleko był, wiesz?
Dobra.
Ja sobie rozbijam tego smoka granatem.
Mam flesza na wodę, jak chcesz.
Patrz mi maina, nie? Pago.
Schody jeszcze jeden.
A.
Schody, chcesz flesza?
Dawaj.
Poszedł.
Możesz Pago przerotować, co zostanie z Izakiem.
Rozbić jeszcze raz, Jarek?
Tak.
Jeszcze jeden schody.
Piękne rozbicie.
Czysto?
Tak, czysto.
Jeden w cave obity bardzo.
Czysto, jak woda.
Od respa.
Tak, ten był.
Nice.
Woda jest, Jaro.
A, patrz sobie, wiesz, na szparę.
Kurwa. Jest main jeden.
Korci mnie.
Nie, w wodzie nikogo nie ma.
Korci.
Jeden przed B.
Jak tam Pevor środek?
Jeden leży.
Flashuję ci górą, flashuję górą.
Drugi leży.
Idź, idź.
Main B?
Nice. I ostatni był przed A na daleko w wodzie. <laughs> Chłop shortami.
Kurde, tak se jedzie, ty. Smoke jest.
A!
Wracam. Fleszuję Paweł, przed ciebie Paweł, przed ciebie poszedł.
Może?
Jeszcze jeden. Dwóch.
Bez jeszcze, bez jest.
Patrzę prawą stronę ci.
Smoke utrzymał mnie.
Nie, jak jest. Kurde, granat chciałem.
Dwóch bez, dwóch bez.
Dwóch side.
Bez, dwóch bez.
Oj.
Nice try, nice try.
Chuj.
Ja smokuję, wiesz?
Co robisz, Mati? Pikujesz Dobra, dobra.
Pikuję wodę, mhm.
Smoka najda dali tu.
Ty, ja podchodzę ze smokiem.
Jest to tam?
Palili mnie, Mati.
Jest za smokiem. Ja wchodzę w tego smoka, Saju.
Ja to gaszę.
Nie, nie, nie.
Ja to gaszę.
Aha, okej.
Presję robię.
Ja wchodzę w smoka.
Dobra, ja patrzę szparkę tylko sobie.
Po headzie, po headzie. On skanował to akurat.
Tam flesza daje.
Schody 10 AP.
Stałem, wiesz, na pysk. Ach, ale... Dojeżdżam.
Leży, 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 leży.
Mam 13, idę pod ten.
Woda jeden.
Nie, ja się ruszam, ale zajmuję, a chyba chłop za łupem.
Leży woda.
Sens.
Środek leży.
A W podam.
Jeden był pod B wcześniej.
Uważaj, uważaj. Pewor.
Jest na blisko, no.
To wiesz co, weź zrotuj sobie.
A wupa na A.
No.
Odciął mnie. Najlepiej jakbyś może od CT poszedł. Plant, dwóch jest A, dwóch jest A.
Idę od CT.
Kamer. Mam flasha pewor jeszcze.
Snajper może być raczej plato.
Brak czutki na razie do gry.
Jeden.
Flashuję te odbitego.
Dawaj.
Boom.
Widzę.
Flashuję górę, obraz jeszcze side.
Super.
Mów kiedy, Pewor, chcesz. Od razu i tak dawać?
Od razu. Dwóch woda, trzech. I mid wysadził.
Dwóch woda daleko, ale zostali. Dwóch dostało. Jeszcze jeden. Nice. O kurde, brawo.
Nice, Pago.
Środek był kiedyś.
Main, main.
Ja patrzę na środek, no.
Main ostatni słyszałem.
Idę cię, Pago już.
Main?
Teraz słyszałem przed mainem.
Main B.
Flasha?
Ostatni.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Leci do prawej.
Jest.
Kurwa.
Kurwa!
Coś tam się stanęło.
Ale ja jestem ty.
On obity jest, Jaro.
Bomby nie miał? O, ciekawe.
Jest. Nice.
Nice. Ej, co się stało? Ja go widziałem?
Smoku,
Smoku był.
No widziałeś go w smoku.
A ja...
Smoku był po prawej stronie.
On po tym flashu wchodził w smoka, wiesz? Wszedł w smoka, bo dostał flashem.
Tak. A ja zwątpiłem i myślałem, że to ty w ogóle jesteś na początku, nie?
Smoką na main, na cave.
Woda, jeden. Raszuje do wody. Do cave'a wam biegnie jeden.
Puszczam cię, Saju, wiesz?
Main jeden leży.
To tak masz, nie?
Ja mam one way'a na mainie, uważaj, Piotrek, na main.
Można dać, no?
Tylko dam ci tego magika, poczekaj, zajmujemy go.
Dawaj, dawaj.
Tak, czekaj, ustawię się. Rzucam teraz, kurde. Nie.
Jeden leży, jeszcze jeden był.
Trafiłem go, tak. Wychylam.
Przed maina B wraca do mida.
Daj smoka, wiesz tu.
Piotr, a magiczka jakbym ci dał?
To jak będzie smoke schodził dopiero.
Daj mi, zostaw mi smoka i możesz iść do Pawła.
Powiedz kiedy.
Ja mam luz tutaj, słuchajcie. Na razie nie
Dobra.
Teraz daj.
trzeba do mnie. Ja stoję, mam granaty, wszystko tak
Bum.
Sam Saju jesteś.
spoko. Mhm.
Nie wiem, nic nie dostał.
Maina ci trzymam, Pago.
Za mocno teraz.
Za mocno, sorry, tu on wybuchł.
Szedł na B. Oj.
No nie mogę mu tego flesza dać!
Dwóch, tak? Kogo?
Tak, dwóch, dwóch. Teraz za mocno przerzuciłem.
Chodzę tam.
W BS wlazł jeden. 1 H main, 1 BS.
Ja od templa.
Okej. Filaru nie ma. Daj jakiegoś flesza z dupy, wiesz?
Podest leży.
Zabijam go, Izaka zabijam.
Nie wiem, czy maina nie widziałem, albo w smoku.
Smoku CT.
Aj,
Nic.
Sorry, Izak, zabijam cię trochę tym fleszem, ale daj mi do 3 razy
czy na main.
No, ja w ogóle piknąłem i byłem zdziwiony, że gościu został biały w ogóle.
sztuka.
Był w takim miejscu. Myślałem, że w ogóle, że on będzie bliżej. On był stał tak na daleko wcelowany.
My bez splitujemy. Ja z wody idę, kto jeszcze z wody idzie?
Ja i Pago jeszcze, nie?
My do wody, Jarek.
O kur... O!
Wodą, co biorą?
Trzech środek, dwóch środek.
No paki nie mamy, pochajcie jeden.
Jak to paki nie?
Trzech na środku.
Flashuję, flashuję B.
To jest kon.
Ja.
Ja mam kona już.
No ale
W środku macie clear.
Gdzie paka?
paka środek.
BS.
Leży.
BS leży.
Środek jeden.
Musimy pakę odbić.
No.
Czemu paka na środku w ogóle?
Jarkowi się woda popierdoliła, że nie oknem.
<laughs>
Tak jak ja na premkach ostatnio.
O!
Czekam na ciebie.
Panowie.
E, B.
No to chujek jeden.
Widziałeś go, po prawej.
Widziałeś? Prawo, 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 prawo.
Prawo Izak, to no.
Prawo.
Kurde, nie zauważyłem.
Tam ci mrygnął ci, no.
I zróbmy sobie egzeka. Ja wam zasmokuję gniazdo, spalę wam ten.
Spalił jest na krótko. Za malokiem biega.
Pakę.
Za czym?
Za palakiem.
Możesz sobie dać tego flasha, wiesz, którego się uczyłeś.
Nie uczyłem się go jeszcze.
Weźcie przesunąć.
Przesuń się.
I na A też biega coś. Uważajcie, bo tu jest...
I chuj, tak dam tego flasha.
Ja gotowy.
Czekajcie jeszcze.
Daj flasha tu na krótko.
Poczekajcie chwilę. Kurde.
Smoka dał.
Mamy najda?
Dildo dawał smoka. Ja go spalę.
Nie mamy najda, byki.
Trudno, ale musimy
Ja spalę.
Fleszuję jeszcze raz.
wejść, musimy wejść. Skanujcie
No, spal.
Fleszuję.
prawo po prostu.
Blisko, blisko, lewo, prawo.
Na balaka wybiegł.
Nie no,
Nie no.
No, ten nade,
ten atak to w ogóle
Bez
kurwa.
niezorganizowany.
sens.
Musimy jakiś tam.
Kurwa, nie trafiłem tym palakiem. Jak to jest możliwe?
Ale tam musi być też timing z tymi fleszami, co Saju rzuca, nie tak, Saju smoki i flash i zanim wejdziemy, to oni nie mają biało już.
Ja palakiem nie trafiłem.
No ale ja daję flasha i tak, ja daję flasha na krótko,
Bym spalił tego za dildo.
To jest na zajęcie
do main,
Typa pajaci.
maina, no.
za zajęcie maina, nie?
A kto jeszcze tam fleszuje?
A później no po prostu nade'a zabrakło. Nade'a zabrakło, żeby gościa zabić ze smokiem, bo jakby był nade na rozbicie, to byłoby git.
Na blisko, B, prawo.
Smoke A.
No, pikuję z daleka z diglem.
Kurwa, mi najebał. Ja wjeżdżam tam, Izak. Zaskoczę go.
No.
No. Pięknie.
Jeszcze jeden pikuje.
Jeden był nam idzie.
Ja pierdolę, jest blisko schody. Ale pozycję.
Dobra, Jaro. Musimy się do tego.
A tu. O.
Nice. I mid.
Był.
Ktoś mógł dojechać już B albo A.
A wszędzie mogą być.
O, luknę to B skrót.
Do ciebie. Próbujemy na to B?
No, dawaj.
Ty skrócił tam.
O kurwa.
No bo teraz tam zagrajmy fulla, spróbujmy to, czego się nauczyliśmy, nie?
Dobra, Mateusz, chcesz tego starego smoka czy nowego?
Tego, żebym zapalił za nim.
No to tego nowego.
Aha.
Dobrze, dobrze.
Ja mogę dać pewor, mam respa, jak coś, to możesz się midem zająć.
Postrzelać ci tam w coś, czy nie?
No ale ten palak to spoko, mógłby się
Tego smoka do prawej jakoś?
Nie.
przydać Bercikowski, bym za dildo dał.
Trzy mi da.
No smok dopiero leci, Mateusz, nie? Uważaj tam, wchodzisz.
Dostałem w cipę lekko. No to jest chwila prawdy, kurwa.
Dwóch pod B. Kurwa, źle spaliłem trochę.
Na pewno są granaty. Pokuję ci prawo.
Nic tu nie idzie na razie. Ja podchodzę, no.
Nie, zasmokowali.
Proszę do tam ci dalej.
Nie, no, smokowali.
My z Peworciem tu środeczek przejmujemy sobie.
Jest w lewo jeden.
Main pobiegł.
Chodź, pikniemy go.
On jest w lewo, wiesz?
Plato przy mainie.
Poczekaj, ja mam tu zaskoczę.
Leży za.
Wszedł
Kurwa mać!
To nie, nie? Ja mam CT zajęte.
Mhm.
Wiesz co? Oni tu chyba na mnie tu gdzieś.
Chcę tego... Co za off angle? Kamerami do A powinniście pójść.
No dawaj, pójdziemy.
Było max.
Łącznik czysty, jest CT. Dawaj, chodź, chodź się już widzimy.
Dawaj, Sprawdźmy od góry, albo nie.
Mogli też B skrócić wodę, nie?
A, położę od razu, wiesz, powoli nie patrzę nawet.
Góry nie ma.
No.
Plantuj, plantuj. Main chyba.
No. Ja do góry idę, wchodzę.
Okej. Jeden był CT kiedyś, nie?
Idę za tobą.
Kamery.
Kamery.
Kamery i main.
Idę za tobą, wiesz? I tam przykryć sobie, odkryję ci.
O. No to jest czysto, wiesz? Raczej dwóch od kamer albo dwóch od main. Uważaj, main już wyjście. Kamery jeszcze jeden.
Drugie kamery też.
Schowaj, schowaj. Aj! Dotknął, ale nie wiem, czy broi.
Nice.
Oj, oj, oj.
<laughs> Ale brawo!
Ładnie.
Dobre, dobre.
Nice power.
Bo wiesz, jak ja spalę to smoka, żebym miał jeszcze chwilę.
Pod B, ale nie wchodzę.
Ja prawo, 3 jakiś środek poszedł, 3 jakiś
Ja mi dorzuciłem smoła.
Ja fleszuję.
środek.
Mhm.
Rzuciłem smoka do prawej, fleszuję w to i przebijam. Możesz iść ze mną. Dali dwa, wiesz?
A maina nie widzę.
Dopalili.
Tu dobry dym jest, powiem ci.
Biorę pakę i idę do ciebie.
Wodę skrócił leży. Spróbuj
Zamykamy
Próbujecie wejść na
da
to A?
Navi?
może, co?
Do A spróbujmy, no.
Ja mam 17 daleko.
No. Jeden z templa rotuje już.
Dobra, to wchodzimy.
Blisko.
Wystawą!
Leży.
Nice.
Palę górę.
Dawaj.
Nie ma tu. Nice, super.
Ty, Izak, chyba miałeś rację, bo ja jestem trochę na wykroku, jak tam lecę.
No.
Teraz flesza dał i mi najebał, nic nie widziałem.
Ja powiedziałem Jaro.
Ja tak z daleka patrzę, wiesz?
Ja się chowam za dildo po prostu.
Też w heka w to czy coś?
Nie masz tam, to już nic.
Wracają A, gdzie jest A player?
No.
Trzech jeszcze.
A, Okej, no
Trzech jeszcze? Cały zajmujesz czy nie?
Zajmuję.
Kostki szybko, Pevor.
Cicho, cicho, cicho.
Sajem na B wchodzimy.
Więcej nie widziałem.
Na pewno?
Jeden te kamery jest ostatni.
Ja pierdolę, teraz czekałem na pik z tego cave'a i mnie dojechali za.
Nie, bo
Nic na środek nie dali, wiesz?
Flashuję wam środek.
Dwa nejdy dostałem z A i chłop wodę pikował znowu.
A wy przebiliście się tym środkiem?
Ja jestem w smoku, wiesz?
Kurwa.
Patrzę co za bramę. Możesz skanować bramę, zeskanuj, nie, nieważne.
Bo idź flasha za bramę, patrzysz tam. Na kamerę, ja kamerę wychylam za WP.
Ja już jestem. Wiesz co, teraz mnie zostawcie tutaj w ogóle i najlepiej, żebyście do poszli. Najlepiej, żebyście teraz szli do.
Stoi tam.
Spalił maina.
Spikował mi B. Wchodzi wody. Wziął kałacha w cave.
Jeszcze, gdzie był jeszcze jeden na?
Za dildo.
No kurde, nie tak blisko.
Przy cave'ie masz jednego, Mati.
Pikował. Flesze z A. Okno mnie bije ze środka.
Main był jeden.
Kurwa no!
Tam zawsze ten smok praktycznie jest.
Leży nigdy.
Leży B.
Dobrze. No też sajem zamknę w takim razie.
Chodź, Jaro. Ja tu.
Tam z bombą jesteś.
Dobra.
Dobrze, Saju.
Leży B.
Nice.
Elegancko.
Nice.
Zbieraj info, Saju, gdzie on jest.
Ja na midzie siedzę.
Ja mam...
Tu jest cisza.
Ja wchodzę, ja wchodzę. Flashuję templa.
Dawaj, dawaj. Smokuję, ja tam smokuję. Bez, uważaj.
Wszystko czysto.
Dobra, plant.
Respa patrzę.
Super.
Leży res.
Nice.
Palę wodę na razie.
Skąd zrobiliście?
Z respa.
Do respa, wiesz?
Dobra.
Wody nie widzę.
No teraz wolno szedłem i mnie, wiesz, z okna złapał. Więc nie wiem, jak to zajmować.
Fleszuję mi da.
Ja zaraz przyjdę na mida.
No.
Leży. Zabiłem go.
Rozbiję to, pasza.
Śmieć! Jebana kurwa z fleszem!
Czekaj.
Prawej jest.
Najpierw spalę prawo i wtedy rozbiję, wiesz?
No.
Dwóch B jest chyba.
Niech normalnie wychyli, kurwa, na sucho, to go
Skończy smok zaraz.
Rozbiłem.
rozjebę.
Jeden idzie cały czas.
Nie trafiłeś Polaka chyba.
O, nie spaliłem.
No nie mogę na szybko tego zajmować, zanim ten smoke nie wybuchnie.
Palę, czekaj.
No już
Paliłem teraz.
Zero ma, zero ma.
właśnie dlatego, kurwa, nie biegłem od
Ja
Jeszcze jeden.
razu, bo on pikuje cały czas pierwsze
Ja reload.
On dał prawo niestety.
tempo i ginąłem.
Dobra.
Nice, leży.
O, spalił się.
Może jeszcze jeden, Saju.
A fleszował, jeden A fleszował.
Dawaj, Jaro.
No, no, no.
Jeden B.
Możecie pauzę grać, ja B wchodzę na razie.
Tej kamery flashuję.
Gotowy, Jaro?
A.
Ja już do łącznika wlazłem.
Mógł maina bez skrócić tylko, tak?
Flashujemy, nie?
Mógł, no.
No był.
No.
No i Saro tu. Nie, na mida poszedł. Woda, woda raczej.
A.
Gdzie Jaro?
No i pięknie.
<laughs> Patrz tutaj, dużo palaka, łapie jakiś kąt w ogóle, <laughs> to tylko psają, puścił pestkę i zakończył.
I hedzik.
Nice.